Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Andrew, I can't thank you enough for taking the vision that God showed you and being so faithful with it.
Andrew, nie mam słów, aby podziękować Ci za to, że wziąłeś wizję, którą Bóg Ci pokazał i jesteś wierny.
You honor God's word, you honor His Spirit.
Szanujesz Jego Słowo, szanujesz Jego Ducha.
Thank you for listening to God, because so many lives have been changed.
Dziękuję Ci, że słuchasz Boga, ponieważ życie tak wielu zostało przemienione.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w naszym piątkowym odcinku Prawda Ewangelii.
Today is the end of my second week teaching on the subject of the true nature of God.
Dzisiaj kończę mój drugi tydzień nauczania na temat prawdziwej natury Boga.
This is one of the first books that I've written.
Jest to jedna z pierwszych książek, które napisałem.
It's something that God used to just revolutionize my life probably 30, 40 years ago, and it has made a huge difference.
Jest to coś, czego Bóg użył, by zrewolucjonizować moje życie około 30-40 lat temu.
I call this Christianity 101.
Zrobiło to ogromną różnicę. Nazywam to chrześcijaństwem 101.
You need to understand what the true nature of God is.
Musisz zrozumieć, jaka jest prawdziwa natura Boga.
God has been misrepresented, sad to say, by His own people, by the church, because they haven't understood the difference between the New Covenant grace and the Old Testament law.
Niestety Bóg został źle przedstawiony przez swój własny lud, przez Kościół, ponieważ nie zrozumieli różnicy między łaską Nowego Przymierza a prawem Starego Testamentu.
They just mixed the two together, and there is a huge difference.
Oni po prostu mieszają te dwie rzeczy razem, a różnica jest ogromna.
I've already made a lot of very, very radical statements, and yet I backed every single statement up by Scripture.
Wygłosiłem już wiele bardzo, bardzo radykalnych stwierdzeń, a jednak każde z nich poparłem Pismem Świętym.
We went through and used 1 Corinthians 15:56 that the strength of sin is the law.
Przeszliśmy przez pierwszy list do Koryntian 15:56, który mówi, że siłą grzechu jest prawo.
2 Corinthians 3:7, the law ministered death.
Drugi list do Koryntian 3:7. Prawo jest posługiwaniem śmierci.
2 Corinthians 3:9, the law ministers condemnation.
Drugi list do Koryntian 3:9. Prawo jest posługiwaniem potępienia.
Romans chapter 3, verse 19 says that the law shut our mouth and made us guilty before God.
List do Rzymian 3:19 mówi, że prawo zamknęło nam usta i podlegamy karaniu Boga.
In verse 20 it says that it magnified sin and gave us the knowledge of sin.
W wersecie 20 napisane jest, że powiększyło grzech i dało nam poznanie grzechu.
And then Romans chapter 7, I was alive without the law once, but when the commandment came, sin revived and I died.
Następnie w liście do Rzymian w rozdziale 7 czytamy: I ja żyłem kiedyś bez prawa, lecz gdy przyszło przykazanie, grzech ożył, a ja umarłem i okazało się, że przykazanie, które miało być ku życiu, jest mi ku śmierci, lecz grzech, który gdy zyskał okazję przez przykazanie, wzbudził we mnie wszelką pożądliwość.
And the law which was ordained unto life, I found to be unto death. For sin, taking occasion by the commandment, wrought in me all manner of concupiscence. And on and on. I've said all of these radical statements. These are all quotations from Scripture.
I tak dalej, i dalej powiedziałem wszystkie te radykalne stwierdzenia. Są to cytaty z Pisma Świętego, radykalne rzeczy.
Radical stuff. And yesterday on our program, I was making the point that in Romans chapter 5 and verse 12, wherefore as by one man, this is Adam, his sin, by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned.
We wczorajszym odcinku zwróciłem uwagę na to, że w liście do Rzymian 5:12 jest napisane: dlatego, tak jak przez jednego człowieka, chodzi o Adama i jego grzech, tak jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak też na wszystkich ludzi przeszła śmierć, ponieważ wszyscy zgrzeszyli.
Then in verse 13, for until the law, sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law.
Następnie werset 13. Grzech bowiem był na świecie aż do nadania prawa, ale grzechu się nie poczytuje, gdy nie ma prawa.
And I was using the example of imputation being like a credit card.
Użyłem przykładu, że poczytanie jest jak karta kredytowa.
When you give your credit card, you don't pay for something. You just give them the information so that they can bill your credit card company, and then you have to pay that bill.
Kiedy dajesz swoją kartę kredytową, nie płacisz za coś. Dajesz im tylko informację, aby mogli wystawić rachunek firmie obsługującej twoją kartę kredytową, a następnie musisz go zapłacić.
In a similar way, God did not record man's sins. He didn't hold their sins against them until the time that the law came.
W podobny sposób Bóg nie poczytał ludzkich grzechów.
And as I closed yesterday's program,
Nie trzymał ich grzechów przeciwko nim aż do czasu, gdy przyszło prawo.
I was making this point.
Kończąc wczorajszy odcinek, zwróciłem uwagę na następującą kwestię.
It says in the very next verse, a logical
Myśląc logicznie, zapytasz, jeśli Bóg nie trzymał ich grzechów przeciwko nim, jeśli nie poczytywał ludziom grzechów aż do czasu, gdy przyszło prawo, to dlaczego ludzie umierali?
Thought process, if God wasn't holding their sins against them, if He wasn't imputing man's sins until the time that the law came, well, then why did people die?
Ponieważ w liście do Rzymian 6:23 jest napisane, że zapłatą za grzech jest śmierć.
Because it says in Romans 6:23 that the wages of sin is death. There is a payment that comes with sin, and that's death.
Zapłata, która wiąże się z grzechem, to śmierć.
If God wasn't holding their sins against them, if He wasn't imputing it unto them, why did they die?
Jeśli Bóg nie trzymał ich grzechów przeciwko nim, jeśli im ich nie poczytywał, to dlaczego umierali? Oto odpowiedź na to pytanie.
Here's the answer to that. It says, nevertheless, death reigned from Adam to Moses, even over them that had not sinned after the similitude of Adam's transgression, who is the figure of him that was to come.
Jest napisane, śmierć jednak królowała od Adama aż Mojżesza, nawet nad tymi, którzy nie popełnili grzechu podobnego do przestępstwa Adama, który jest obrazem tego, który miał przyjść.
The reason people still died before the time that God gave the law and enforced His punishment and wrath on sin is because sin was not only a transgression against God, what I call a vertical effect of sin, but there was a horizontal effect of sin.
Powodem, dla którego ludzie nadal umierali, zanim Bóg dał prawo i egzekwował swoją karę i gniew za grzech, jest to, że grzech był nie tylko wykroczeniem przeciwko Bogu, co nazywam wertykalnym skutkiem grzechu. Grzech miał również skutek horyzontalny. W liście do Rzymian 6:16 jest napisane, czyż nie wiecie, że komu oddajecie siebie jako słudzy w posłuszeństwo, komu jesteście posłuszni, tego jesteście sługami, bądź grzechu ku śmierci, bądź posłuszeństwa ku sprawiedliwości?
It says in Romans chapter 6, verse 16, know ye not that to whom ye yield yourselves servants to obey, his servants ye are to whom ye obey, whether of sin unto death or of obedience unto righteousness. So even if God wasn't imputing man's sins, this vertical effect was not being enforced.
Więc nawet jeśli Bóg nie poczytywał ludziom grzechów, ten wertykalny efekt nie był egzekwowany.
Sin was still an inroad of Satan into people's lives.
Grzech nadal był wtargnięciem szatana w życie ludzi, a szatan przychodzi tylko po to, by kraść, zabijać i niszczyć.
And Satan comes only to steal, to kill, and to destroy.
Ewangelia Jana 10:10.
John chapter 10, verse 10. We have an adversary, the devil, 1 Peter chapter 5, who goes about as a roaring lion, seeking whom he may devour.
Mamy przeciwnika diabła, który jak lew ryczący krąży, szukając kogo by pożreć. Pierwszy list Piotra 5:8.
So if you yield to sin, even if God isn't punishing that sin, Satan takes advantage of that sin.
Jeśli więc ulegasz grzechowi, nawet jeśli Bóg nie karze tego grzechu, szatan wykorzystuje ten grzech.
And so even before the law was given and man's sins were imputed unto them, sin was still having deadly effects
Tak więc nawet przed nadaniem prawa i przypisaniem ludziom ich grzechów, grzech nadal miał śmiertelne skutki, ponieważ pozwalał szatanowi kontrolować ludzi.
because it was allowing Satan to control people. When you yield to sin, you yield to the author of that sin, which is Satan, and he comes to steal, kill, and destroy.
Kiedy ulegasz grzechowi, ulegasz jego autorowi, którym jest szatan, a on przychodzi, żeby kraść, zabijać i niszczyć.
So man were yielding to sin because, for one thing, there wasn't this perfect standard.
Ludzie ulegali grzechowi, ponieważ z jednej strony nie było doskonałego standardu.
God hadn't given all of the law about exactly what He demanded, and He waited 2,000 years to give the law because He didn't want us to experience the death, the condemnation, the strength of sin, the guilt, and all of these things that came from the law.
Bóg nie dał całego prawa dotyczącego tego, czego dokładnie wymagał. Czekał 2000 lat, aby dać prawo, ponieważ nie chciał, abyśmy doświadczyli śmierci, potępienia, siły grzechu, winy i wszystkich tych rzeczy, które wynikały z prawa.
He didn't want us to know these things. Did you know He could have told Adam and Eve the Ten Commandments?
Nie chciał, abyśmy o tym wiedzieli. Czy wiesz, że mógł przekazać 10 przykazań Adamowi i Ewie?
He could have given them all of the law. He was talking to them face to face.
Mógł dać im całe prawo.
It wasn't unusual in their day.
Rozmawiał z nami twarzą w twarz. Nie było to niczym niezwykłym w ich czasach.
They were hearing the audible voice of God. In Moses' day, when God communicated the law, Moses was an exception that God spoke to him openly like that.
Słyszeli słyszalny głos Boga w czasach Mojżesza. Kiedy Bóg przekazał prawo, Mojżesz był wyjątkiem, gdzie Bóg przemówił do niego otwarcie w ten sposób.
But in the day of Adam and Eve, He could have communicated to them all of the law.
Ale w czasach Adama i Ewy Bóg mógł przekazać im całe prawo.
And the scripture doesn't say why He didn't do it.
Pismo Święte nie mówi, dlaczego tego nie zrobił.
I believe it was because God is love, and God wasn't wanting Adam and Eve to know exactly how sinful and how terrible what they did was.
Wierzę, że stało się tak, ponieważ Bóg jest miłością i Bóg nie chciał, aby Adam i Ewa dokładnie wiedzieli, jak grzeszne i straszne było to, co zrobili.
You know, I often say this when I'm in a meeting.
Często to mówię, kiedy jestem na spotkaniu, biorę pierwsze 10 osób z rzędu i mówię:
I'll just take, like, say, the first 10 people on a row.
And I'll say if God was just to show the pain, the suffering, the heartbreak, the sickness, the poverty that has come in these 10 people's lives, if he had shown all of the things that were going to happen to just these 10 people, to Adam and Eve, I don't believe they'd have been able to live with themselves.
Gdyby Bóg pokazał ból, cierpienie, złamane serce, chorobę, ubóstwo, które pojawiły się w życiu tych 10 osób, gdyby pokazał Adamowi i Ewie wszystkie rzeczy, które miały się wydarzyć tylko tym 10 osobom, nie wierzę, że byliby w stanie ze sobą żyć.
If he had shown them what Hitler had done, and on and on, Genghis Khan, and you go throughout history and the terrible things and the rape and the murder and the hatred and the evil.
Gdyby pokazał im, co zrobił Hitler, Czyngis Khan czy inne straszne rzeczy w historii, gwałty, morderstwa, nienawiść i zło. Gdyby pokazał Adamowi i Ewie pełny wpływ tego, co ich grzech zrobi z rasą ludzką, wszystkie masowe morderstwa, Stalina, który zabił ponad 30 do 60 milionów ludzi, Hitlera, Holokaust i wszystkich Żydów.
If he had shown Adam and Eve the full impact of what their sin was going to do to the human race, all the mass murder, Stalin that killed, some people believe, well over 30 to 60 million people, and Hitler and the Holocaust and all of the Jews. If he had shown Adam and Eve what was happening through their sin, I don't believe that they could have survived it.
Gdyby pokazał Adamowi i Ewie, co się dzieje przez ich grzech, nie wierzę, że mogliby to przetrwać.
He didn't reveal those things to them because of his love for them.
Nie objawił im tych rzeczy z powodu swojej miłości do nich.
And even though they had sinned, he still loved them.
I mimo że zgrzeszyli, wciąż ich kochał, wciąż z nimi chodził, miał z nimi społeczność.
He still walked with them, fellowshiped with them. You find in the 4th chapter of the book of Genesis that it says Cain left the presence of God.
W 4 rozdziale Księgi Rodzaju czytamy, że Kain opuścił obecność Boga.
God didn't take his presence away from mankind.
Bóg nie odsunął swojej obecności od ludzkości.
You know, let me just turn over and share some of this, because again, most people have misunderstood.
Pozwól, że się tym podzielę. Ponieważ większość ludzi źle zrozumiała, źle przeczytała Biblię.
They've misread the Bible. When Adam and Eve sinned, God came and he pronounced judgment upon the serpent.
Kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, Bóg przyszedł i wydał wyrok na węża.
He pronounced a judgment upon Eve that she would have multiple conception and sorrow in her conception.
Ogłosił wyrok na Ewę, że będzie miała pomnożone poczęcia i smutek w jej poczęciu, i wydał wyrok na Adama, że będzie uprawiał ziemię w pocie czoła, a ona będzie mu poddana.
And he pronounced a judgment upon Adam that he would till the ground in the sweat of his brow and it wouldn't yield its strength to him anymore.
Ale potem sporządził odzienia ze skóry, zabił zwierzę, co symbolizowało śmierć i przelanie krwi.
But then he made coats of skin. He killed an animal, which was symbolic of the death and blood having to be shed. Again, Romans 6:23 says the wages of sin is death, and the life of the flesh is in the blood.
List do Rzymian 6:23 mówi: zapłatą bowiem za grzech jest śmierć i życie wszelkiego ciała bowiem jest we krwi.
And so rather than God killing Adam and Eve, he substituted an animal, killed the animal and made coats out of those skins and covered their shame.
A więc zamiast zabijać Adama i Ewę, Bóg zastąpił ich zwierzęciem, zabił zwierzę i zrobił odzienia z tych skór i okrył ich wstyd.
Man, they just did a poor job trying to cover their nakedness with fig leaves <laughs> sewed together.
Oni nie popisali się, próbując zakryć swoją nagość splecionymi liśćmi figowymi.
He made them, I'm sure, some fine clothes out of those skins.
Jestem pewien, że Bóg zrobił im wspaniałe ubrania z tych skór i przykryto to.
And he covered this.
A potem w Księdze Rodzaju 3:22 napisano:
And then it says down here, and this is in Genesis chapter 3, and in verse 22, it says, the Lord God said, behold, the man has become as one of us to know good and evil.
Wtedy Pan Bóg powiedział: oto człowiek stał się jak jeden z nas, znający dobro i zło.
And now, lest he put forth his hand and take also of the tree of life and eat and live forever.
Wygnajmy go więc, aby nie wyciągnął swej ręki i nie wziął z drzewa życia, by jeść i żyć na wieki.
Therefore, the Lord God sent him forth from the Garden of Eden to till the ground from whence he was taken.
Pan Bóg wydalił go więc z ogrodu Eden, aby uprawiał ziemię, z której został wzięty.
So he drove out the man, and he placed at the east of the Garden of Eden cherubim and a flaming sword which turned every way to keep the way of the tree of life.
Tak wygnał człowieka i postawił na wschód od ogrodu Eden cherubinów i płomienisty miecz obracający się we wszystkie strony, aby strzegły drogi do drzewa życia.
Most people see This, and they just interpreted it that here's holy God, now man had become unholy, and holy God could not fellowship with unholy man, and so he drove man from his presence because he just couldn't tolerate their sinful nature anymore.
Większość ludzi widzi to i interpretuje to w sposób, że jest święty Bóg, człowiek stał się nieświęty, a święty Bóg nie mógł mieć społeczności z nieświętym człowiekiem, więc wypędził człowieka sprzed swojego oblicza, ponieważ nie mógł dłużej tolerować jego grzesznej natury.
I don't believe that that's so, because in the fourth chapter, you find God still walking and talking with Adam and Eve, and not only Adam and Eve, but their descendants, Cain and Abel.
Nie wierzę, że tak jest, ponieważ w czwartym rozdziale widzisz Boga wciąż chodzącego i rozmawiającego z Adamem i Ewą.
God was talking to them in an audible voice.
Nie tylko z Adamem i Ewą, ale także z ich potomkami, Kainem i Ablem.
And then in Genesis chapter 4 and verse 16, it says that Cain left the presence of God.
Bóg mówi do nich słyszalnym głosem, a potem w Księdze Rodzaju w rozdziale czwartym, w wersecie 16 jest napisane, że Kain odszedł sprzed oblicza Pana.
You can't leave something that you didn't have.
Nie możesz odejść od czegoś, czego nie masz.
This means that God was still walking and talking with Adam and Eve.
Oznacza to, że Bóg nadal chodził i rozmawiał z Adamem i Ewą.
I don't believe God is one that turned off his relationship with men.
Nie wierzę, że Bóg jest tym, który odciął swoją relację z ludźmi.
Men, because of their own conscience condemning them, this knowledge of good and evil, men begin to run from God and get away from God because of their shame and their guilt.
Ludzie z powodu własnego sumienia, które ich potępiało, poznania dobra i zła, zaczęli uciekać od Boga z powodu wstydu i poczucia winy.
It would have been amplified billions of times over if God would have told Adam and Eve all of the terrible things that were going to happen, but he didn't.
Byłoby to spotęgowane miliardy razy, gdyby Bóg powiedział Adamowi i Ewie o wszystkich strasznych rzeczach, które miały się wydarzyć, ale tego nie zrobił.
You know, the only thing he convicted them over was that they were naked.
Jedyną rzeczą, którą ich obciążył, było to, że byli nadzy, a ze wszystkich rzeczy, które spowodował ich grzech, było to niewielkie w porównaniu z ludobójstwem i strasznymi rzeczami, które się wydarzyły.
And out of all of the things that their sin did, that was minor compared to the genocide and the terrible things that have happened. The Lord could have given them this law.
Pan mógł dać im to prawo, mógł uwolnić swój gniew, a jednak nadal chodził i rozmawiał z nimi, miał z nimi relacje.
He could have released his wrath, and yet he was still walking and talking with them, fellowshipping with them. The reason he drove them out of the garden wasn't because he was holy and they were unholy.
Powodem, dla którego wypędził ich z ogrodu, nie było to, że on był święty, a oni nieświęci. Było tak, ponieważ nie chciał, aby jedli z drzewa życia i żyli wiecznie w upadłym stanie.
It was because he didn't want them eating of the tree of life and living forever in a fallen state. And some people think, well, that's punitive.
Niektórzy uważają, że to kara. Nie, wierzę, że to był akt miłosierdzia.
No, I believe that was actually an act of mercy. Think about this. Think about people that are in a vegetative state.
Pomyśl o tym, pomyśl o ludziach, którzy są w stanie wegetatywnym.
They're alive, but there's no communication.
Żyją, ale nie ma z nimi komunikacji.
Their brain waves aren't working.
Ich fale mózgowe nie działają.
I've got a friend right now that's in that situation for a year and a half.
Mam przyjaciela, który jest w takiej sytuacji od 1,5 roku.
And I tell you, that's just a terrible situation to be in.
Powiem ci, że to straszna sytuacja.
Think about a person that has deformities, that has sicknesses and diseases that makes their life just terrible, riddled with pain.
Pomyśl o osobie, która ma deformację, cierpi na choroby i schorzenia, które sprawiają, że jej życie jest okropne i pełne bólu.
Think about people like Hitler or some of the terrible people that have just given themselves over to Satan.
Pomyśl o ludziach takich jak Hitler lub o niektórych strasznych ludziach, którzy oddali się szatanowi.
And what if they couldn't die?
Co by było, gdyby nie mogli umrzeć?
What if those people were still alive?
Co by było, gdyby ci ludzie wciąż żyli?
What if Genghis Khan and Mussolini and Hitler and Stalin and Pol Pot and all of these people were still alive and they all got together and formed an axis of evil?
Co by było, gdyby Czyngis Khan, Mussolini, Hitler, Stalin, Pol Pot i wszyscy ci ludzie wciąż żyli? Wszyscy zebraliby się razem i utworzyli krąg zła.
Did you know that even though death was not part of God's original plan for man, once men fell, death is better than living forever?
Czy wiesz, że chociaż śmierć nie była częścią pierwotnego planu Boga dla ludzi, to kiedy ludzie upadli, śmierć jest lepsza niż życie na zawsze.
For one thing, it's an There is an end time to the evil.
Z jednej strony jest to koniec. Zło ma swój kres.
People can only live so long, and so that demonic power loses that host that it flows through.
Ludzie mogą żyć tylko określony czas, więc demoniczna moc traci gospodarza, przez którego przepływa.
So that's good.
Więc to jest dobre.
And another thing is that, for those who accept Jesus as their Lord, we have a promise that we're going to get a resurrected body that won't be subject to sickness and disease and deformities and things like this.
Inną rzeczą jest to, że dla tych, którzy przyjmują Jezusa jako swojego Pana, mamy obietnicę, że otrzymamy zmartwychwstałe ciało, które nie będzie podlegać chorobom, deformacjom i tym podobnym rzeczom.
We'll get a completely renewed mind that will be able to know all things, even as also He is known, and the former things passed away.
Otrzymamy całkowicie odnowiony umysł, który będzie w stanie poznać wszystkie rzeczy, tak jak i On jest poznany. Pierwsze rzeczy przeminęły, nie będą one nawet przychodzić na myśl.
They won't even come to mind. That the sufferings of this present world aren't even worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us.
Cierpienia teraźniejszego czasu nie są godne porównania z tą przyszłą chwałą, która ma się w nas objawić. To wszystko to obietnice.
All of these promises, heaven is going to be awesome.
Niebo będzie niesamowite. Tak więc gdyby Bóg pozostawił Adama i Ewę w ogrodzie, a oni wzięliby to drzewo życia i zjedli z niego, i gdyby żyli wiecznie w grzesznym stanie, w upadłej naturze,
And so if God had left Adam and Eve in the garden and they had taken of this tree of life and eaten it, and if they had lived forever in a sinful state, in a fallen nature, that would have been terrible.
byłoby to straszne.
Did you know for those who accept what Jesus has done, we've got something better?
Czy wiesz, że dla tych, którzy akceptują to, co uczynił Jezus, jest coś lepszego?
So much so that the Apostle Paul said in Philippians chapter 1 that for me to live is Christ and to die is gain.
Do tego stopnia, że apostoł Paweł powiedział w liście do Filipian, rozdział 1, dla mnie bowiem życie to Chrystus, a śmierć to zysk.
It's even better. He says, I'm having a hard time deciding whether I want to stay here or whether I want to go and be with the Lord.
Mówi jeszcze lepiej. Mówi on, że ma trudności z podjęciem decyzji, czy chce tu pozostać, czy też chce odejść i być z Panem.
For the believer, death has lost its sting.
Dla wierzącego śmierć straciła swoje żądło, grób stracił swoje zwycięstwo.
The grave has lost its victory. And did you know that we can rejoice?
Czy wiesz, że możemy się radować?
And so I believe that when God ran Adam and Eve out of the garden and put a cherubim there with a flaming sword to keep them from ever going back and eating of the tree of life, He did that out of mercy, out of love for us.
Wierzę, że kiedy Bóg wypędził Adama i Ewę z ogrodu i umieścił tam cherubina z płonącym mieczem, aby powstrzymać ich przed powrotem i jedzeniem z drzewa życia, zrobił to z miłosierdzia, z miłości do nas.
Death is actually better than living forever in a sinful body and in a corrupted soul.
Śmierć jest lepsza niż wieczne życie w grzesznym ciele i zepsutej duszy. To jest niesamowite.
Man, this is awesome. Now see, again, if you begin to understand some of the things I'm talking about, this could change your entire attitude about the true nature of God.
Jeśli zaczniesz rozumieć niektóre z rzeczy, o których mówię, może to zmienić całe twoje podejście do prawdziwej natury Boga.
Most people think that God was just a little ticked off and couldn't tolerate man, and he drove man out of the garden and he had nothing to do with them.
Większość ludzi myśli, że Bóg po prostu trochę jest zdenerwowany i nie mógł tolerować człowieka, wypędził go z ogrodu i nie miał z nim nic wspólnego.
This gives a completely brand new spin on it.
To nadaje temu zupełnie nowy obrót.
The reason God drove them out was because He loved them.
Powodem, dla którego Bóg ich wypędził, było to, że ich kochał.
He didn't want them living forever.
Nie chciał, by żyli wiecznie, nie chciał, by ich potomkowie żyli wiecznie na grzesznej ziemi, gdzie ludzie nie mogli umrzeć, a zło nigdy nie mogło zostać oczyszczone, a choroby i ból, cierpienie trwały wiecznie.
He didn't want their descendants living forever on a sinful earth where people could not die and that the evil could never be purged and that sickness and pain and suffering would just perpetuate forever. He had a better plan.
On miał lepszy plan.
It was actually an act of love that drove Adam and Eve out of the garden.
W rzeczywistości to akt miłości wypędził Adama i Ewę z ogrodu.
And in the fourth chapter, he was still walking and talking with them.
W czwartym rozdziale Księgi Rodzaju Bóg wciąż z nimi chodził i rozmawiał.
Did you know in the fourth chapter it says that Cain and Abel came to offer a sacrifice, and Cain brought the first fruit offering, and Abel brought one of his sheep from the flocks that he was herding.
Czy wiesz, że w czwartym rozdziale Księgi Rodzaju jest napisane, że Kain i Abel przyszli złożyć ofiarę? Kain przyniósł pierwszą ofiarę z plonów, a Abel przyniósł jedną ze swoich owiec ze stada, które wypasał.
And I've heard many people talk about that the reason Cain's sacrifice
Słyszałem, jak wiele osób mówiło o tym, że ofiara Kaina była nie do przyjęcia dla Boga, ponieważ nie zawierała krwi, a tylko krew jest przebłaganiem za nasze grzechy.
was unacceptable to God was because it didn't have blood in it, and it's only the blood that makes an atonement for our sins. But did you know later in the law, we were also commanded to bring a first fruit offering.
Ale czy wiesz, że w dalszej części prawa nakazano nam również przynosić ofiarę z pierwszych plonów?
And so Cain was a tiller of the ground, and this is what he had to offer.
Kain był rolnikiem i to właśnie miał do oddania.
And over in Hebrews chapter 11, it says, by faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice.
W 11 rozdziale listu do Hebrajczyków czytamy: przez wiarę Abel złożył Bogu ofiarę lepszą.
It doesn't say that it was by substance.
Nie jest powiedziane, że było to przez rodzaj, to było przez wiarę.
It was by faith. It's possible that, you know, it could have been the fact that it was a blood sacrifice that Abel offered.
Możliwe, że chodziło o fakt, że była to krwawa ofiara, którą złożył Abel.
I'm not saying that that's completely out of the question, but I believe it was more than that.
Nie mówię, że jest to całkowicie wykluczone, ale wierzę, że było to coś więcej.
It was the fact that he didn't do it with the right heart.
Chodziło o to, że nie zrobił tego z właściwym sercem.
But here's the point. Where did they learn about sacrifice?
Zmierzam do tego, gdzie nauczyli się o ofiarach?
I guess you could say that they saw it when God killed an animal and made coats of skin, and so there was maybe a precedent for it, but it's not explained.
Myślę, że można stwierdzić, że widzieli, kiedy Bóg zabił zwierzę i zrobił odzienia ze skóry, więc był to może precedens, ale nie jest to wyjaśnione.
God didn't tell them, not here in the third chapter.
Bóg im o tym nie powiedział. Nie w trzecim rozdziale.
It appears that God was still walking and talking with Adam and Eve in the fourth chapter.
Wygląda na to, że Bóg nadal chodził i rozmawiał z Adamem i Ewą w czwartym rozdziale.
That's where they gained this knowledge.
To tam zdobyli tę wiedzę. A ta pierwsza ofiara z plonów nie została objawiona aż do czasów Mojżesza w Księdze Kapłańskiej, gdzie nakazano im przynieść pierwszą ofiarę z plonów.
And this first fruit offering, that wasn't revealed until the days of Moses in the book of Leviticus, where they were commanded to bring the first fruit offering unto him. Where did they get this knowledge?
Skąd czerpali tę wiedzę?
They got it from God.
Otrzymali ją od Boga.
My point is, God was still walking and talking with Adam and Eve and Cain and Abel, and they left his presence.
Chodzi mi o to, że Bóg wciąż chodził i rozmawiał z Adamem i Ewą oraz Kainem i Ablem. To oni odeszli sprzed jego oblicza. Bóg nie wypędził ich ze swojej obecności.
God didn't drive them out of his presence. He drove them out of the garden because he didn't want them living forever in a sinful body, but he did not leave them.
Wypędził ich z ogrodu, ponieważ nie chciał, aby żyli wiecznie w grzesznym ciele, ale ich nie opuścił.
He was not imputing man's sins unto them, just exactly like Romans chapter 5, verse 13 says.
Nie poczytał im grzechów, tak jak mówi list do Rzymian 5:13. Przed nadaniem prawa Bóg nie poczytywał ludziom ich grzechów.
Prior to the time that the law was given, God did not impute man's sins unto them. He was love, and he was trying to walk in love towards these people and not let them know exactly how sinful they were and how defiled they were.
On był miłością i starał się postępować z miłością wobec tych ludzi, nie dając im poznać, jak bardzo są grzeszni i jak bardzo są skalani.
And he did it because he loved them, and he didn't want them to live under this guilt and condemnation.
Robił to, ponieważ ich kochał i nie chciał, aby żyli w poczuciu winy i potępienia.
And I've already mentioned these things, but let me just say again that after Cain killed Abel, and God found this out and reproved him over it, he didn't approve of what he did.
Wspomniałem już o tych rzeczach, ale pozwól mi powtórzyć, że po tym, jak Kain zabił Abla, Bóg dowiedział się o tym i zganił go za to. Nie pochwalał tego, co zrobił.
Cain says, I won't be able to make it.
Kain powiedział: nie będę w stanie tego znieść.
Every person that hears about this is going to want to kill me.
Każda osoba, która o tym usłyszy, będzie chciała mnie zabić.
And so God placed a mark on Cain, and he says, if anybody touches Cain, I'll avenge his death sevenfold.
Bóg nałożył więc na Kaina znamię. Powiedział, że jeśli ktokolwiek dotknie Kaina, pomści jego śmierć siedmiokrotnie.
So God protected the first murderer on the face of the earth.
Tak więc Bóg chronił pierwszego mordercę na ziemi. Nie pochwalał tego, co zrobił.
He didn't approve of what he did.
Były konsekwencje, ale nie ukarał go.
There were consequences, but he didn't punish him.
Nie wyegzekwował gniewu.
He didn't execute the wrath. In the 18th chapter of the book of Leviticus and other places, you find out that once the law was given, if a person committed murder, they had to be put to death.
W 18 rozdziale Księgi Kapłańskiej i w innych miejscach dowiadujesz się, że po nadaniu prawa, jeśli ktoś popełnił morderstwo, musiał zostać skazany na śmierć.
If the Would have been in effect in Genesis chapter 4, God would have had to have killed Cain, but instead he protected him.
Gdyby prawo obowiązywało w czwartym rozdziale Księgi Rodzaju, Bóg musiałby zabić Kaina, ale zamiast tego ochronił go. Dlaczego?
Why? Because he loved him and he didn't want to be executing his wrath.
Ponieważ go kochał i nie chciał egzekwować swojego gniewu.
He was willing to operate in mercy because that is the true nature of God.
Był gotów działać w miłosierdziu, ponieważ taka jest prawdziwa natura Boga.
This is what I'm talking about.
O tym właśnie mówię.
What's the nature of God? God is love.
Jaka jest natura Boga?
And from the very beginning, when Adam and Eve sinned, he didn't drive them out of the garden out of hatred and because he didn't want to be with them.
Bóg jest miłością. I od samego początku, kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, nie wypędził ich z ogrodu i z nienawiści i dlatego, że nie chciał z nimi być, wypędził ich z miłości, ponieważ nie chciał, aby żyli wiecznie w grzesznym ciele.
He drove them out out of love because he didn't want them living forever in a sinful body. In the fourth chapter of the book of Genesis, when Cain killed his brother, he didn't approve of that.
W czwartym rozdziale Księgi Rodzaju, kiedy Kain zabił swego brata, nie pochwalał tego.
It was wrong, and he reproved Cain for it.
Było to złe i zganił za to Kaina.
But when Cain was afraid that everybody was going to kill him, God put a mark on him and protected the first murderer.
Ale kiedy Kain bał się, że wszyscy go zabiją, Bóg nałożył na niego znamię i ochronił pierwszego mordercę.
But people began to take God's lack of punishment and his love towards people who were sinning as approval.
Ale ludzie zaczęli traktować brak kary ze strony Boga i Jego miłość do ludzi, którzy grzeszyli, jako aprobatę.
And so you find right here in the fourth chapter of the book of Genesis, you find that Lamech comes along, and in verse 19, Lamech took unto him two wives.
W czwartym rozdziale Księgi Rodzaju czytamy, że pojawia się Lamech, a w wersecie 19 i Lamek pojął sobie dwie żony, imię jednej było Ada, a drugiej Sila.
The name of the one was Adah, and the name of the other was Zillah.
Ada urodziła Jabala, który był ojcem mieszkających w namiotach i pasterzy.
And Adah bare Jabal. He was the father of such as dwell in tents and such as have cattle. And his brother's name was Jubal.
Jego brat miał na imię Jubal, a był on ojcem wszystkich grających na harfie i na flecie.
He was the father of all such as handle the harp and organ. And Zillah, she also bare Tubal-Cain, an instructor of every artificer in brass and iron.
Sila urodziła Tubal-Kaina, który był rzemieślnikiem wszelkiej roboty od miedzi i żelaza.
And the sister of Tubal-Cain was Naamah.
Siostrą Tubal-Kaina była Noema. I Lamek powiedział swym żonom, Adzie i Sili, słuchajcie mego głosu, żony Lameka.
And Lamech said unto his wives, Adah and Zillah, hear my voice, ye wives of Lamech, hearken unto my speech. For I have slain a man to my wounding, and a young man to my hurt.
Posłuchajcie moich słów. Zabiłem mężczyznę za zranienie mnie i młodzieńca za siniec.
If Cain shall be avenged sevenfold, truly Lamech 70 and sevenfold.
Jeśli Kain ma być pomszczony 7 razy, to Lamek 77 razy.
See what he did? He compared himself.
Zobacz, co zrobił.
Cain got by with murder, and God actually protected him.
Porównał się. Kain dopuścił się morderstwa i Bóg go ochronił, a on mówi, jeśli Kain uniknął kary za morderstwo, to ja uniknę kary za morderstwo.
And he's saying, if Cain got by with murder, I'm going to get by with murder. If Cain was avenged sevenfold, I will be avenged 70 and sevenfold.
Jeśli Kain został pomszczony siedmiokrotnie, ja zostanę pomszczony 77 razy.
In other words, he was making a mistake, thinking, well, murdering somebody's not that bad.
Innymi słowy, popełnił błąd, myśląc, że zamordowanie kogoś nie jest takie złe.
Cain did it, and he got by with it, so I believe I'll get by with it.
Kain to zrobił i uszło mu to na sucho, więc wierzę, że i mnie to ominie.
And so even though God wasn't wanting to impute men's sins unto them, and he was wanting to extend mercy and to have them live free of all of this guilt and condemnation and death that the law produced, if he hadn't have placed a restraint upon sin, sin would have just multiplied to where people were murdering everyone.
Tak więc, mimo że Bóg nie chciał przypisywać ludziom grzechów i chciał rozszerzyć miłosierdzie i uwolnić ich od winy, potępienia i śmierci, które spowodowało prawo, gdyby nie nałożył ograniczeń na grzech, grzech po prostu rozmnożyłby się, a ludzie mordowaliby wszystkich.
There was no such thing as staying true to one mate.
Nie byłoby czegoś takiego jak wierność jednemu partnerowi, ludzie mieliby wiele żon, mieliby wiele romansów.
There, people would have been having multiple wives. They would have had multiple affairs.
Rasa ludzka byłaby tak skażona, że nie pozostałaby żadna dziewica, z której mógłby narodzić się Jezus.
And the human race would have been so polluted that there wouldn't have been a virgin left for Jesus to have been born through. And so God had to place a restraint on sin until Jesus could come and pay for our sin.
Dlatego Bóg musiał powstrzymać grzech, dopóki Jezus nie mógł przyjść i zapłacić za nasz grzech.
And so what God did was give the law.
Tak więc Bóg dał prawo.
2,000 years after the sin of Adam and Eve, God called Moses and gave him the law.
2000 lat po grzechu Adama i Ewy Bóg powołał Mojżesza i dał mu prawo, a kiedy prawo zostało dane, ustanowiło ono doskonały Boży standard, usunęło wszelkie oszustwa, niewiedzę ludzi na temat oczekiwań Boga.
And when the law was given, it established what God's perfect standard was, and it removed any deception, any ignorance that people had about what God expected. And it also made people despair of ever being able to fulfill God's standard because it was beyond their ability.
Sprawiło również, że ludzie zaczęli rozpaczać, że nigdy nie będą w stanie spełnić Bożego standardu, ponieważ przekraczało to ich możliwości.
And it made them just throw themselves on God for mercy and quit trying to earn the favor of God.
To sprawiło, że po prostu rzucili się na Boga z prośbą o miłosierdzie i przestali próbować zasłużyć na Jego łaskę, ale przyniosło to również poczucie winy i potępienie.
But it also brought guilt and condemnation. It's kind of like these medicines that you see advertised on television.
To trochę jak z lekami, które widzisz w reklamach w telewizji.
They'll say, take this pill for your headache.
Mówią, weź tę pigułkę na ból głowy, może ona spowodować śmierć, może spowodować drgawki, może sprawić, że będziesz impotentem.
Now, it could cause death. It could cause seizures. It could make you impotent. It could, <laughs> and they tell you these terrible effects.
Mówią ci o tych strasznych skutkach, a ja myślę, ludzie, oddajcie mi ból głowy.
And I think, man, give me back my headache. The side effects are worse than the thing that it's trying to deal with.
Efekty uboczne są gorsze niż to, z czym próbuję sobie poradzić.
Well, there were side effects to the law.
Prawo miało skutki uboczne.
The law did cause people to all of a sudden come aware of, man, if this is what God demands, Lord, have mercy on me.
Prawo sprawiło, że ludzie nagle uświadomili sobie, jeśli tego wymaga Bóg, to Panie, zmiłuj się nade mną. Przyniosło to dobre rezultaty, ale miało też negatywne skutki uboczne.
And it did produce some good results, but it also had these negative side effects. And see, if you don't understand what I'm talking about, you'll just think that God is this angry God that put up here this law, and if you break this law, I'm going to turn you into a pile of ashes.
Jeśli nie rozumiesz, o czym mówię, po prostu pomyślisz, że Bóg jest tym gniewnym Bogiem, który ustanowił to prawo i jeśli je złamiesz, zamieni cię w popiół.
I'm going to strike you. Here comes the botch, the mildew, and everything else.
Uderzy cię, nadejdzie zgnilizna, pleśń i wszystko inne. To nie było tak.
It wasn't like that.
Bóg powstrzymywał się przez 2000 lat, zanim dał prawo, a my żyliśmy bez prawa przez 2000 lat.
God restrained himself for 2,000 years before he gave the law, and we've been living without the law for 2,000 years. I'll explain more about that next week.
Wyjaśnię Ci więcej na ten temat w przyszłym tygodniu.
I'm out of time, but please get this book entitled The True Nature of God.
Nie mam już czasu, ale proszę zdobądź tę książkę zatytułowaną Prawdziwa natura Boga.
I tell you, this is powerful.
Mówię Ci, ona jest potężna.
Listen to our announcer as he gives you some information, and then please call or write and receive these products today.
Posłuchaj naszego lektora, który przekaże Ci informacje, a następnie zadzwoń lub napisz i otrzymaj te produkty już dziś.